No dzień dobry, na wstępie dwie informacje. Pierwsza z nich to taka, że przygotowuję pomalutku Q&A na temat mojego ślubu, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania już po tych dwóch filmach, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Oczywiście te filmy będą się pojawiać cały czas, więc może jakieś odpowiedzi pojawią się po prostu w filmie, ale może nie. Także macie ten czas, macie te kilka tygodni na to, żeby zadawać pytania, potem będzie taki zbiórczy o tym film. Natomiast drugą informacją jest to, że brakuje mi już niewiele do 10 tysięcy obserwatorów na Instagramie, a że na Instagramie jestem wciąż i na Instagramie jestem najśmieszniejsza, <laughs> to polecam Wam bardzo tam zaobserwować, pomóc mi, ponieważ 10 tysięcy to jest taki próg, od którego można dodawać linki w Instastory, a to jest bardzo pomocne, bo ja czasami chcę inspirować, a muszę tylko napisać hej, wejdźcie sobie tu i tu i sprawdźcie, a tak by było do góry i już by było. Czyż to nie jest łatwe i przyjemne? Jest. I możecie mi w tym pomóc, jest tu Was już 20 tysięcy, więc to tylko połowa z Was może, wiecie, tam być i już będzie 10. I to jest super. Dziękuję. Dzisiaj mamy taką sytuację, że pies został sam w domu, gdzieś tam na dole i niestety drze mordę, więc tak to będzie dzisiaj wyglądało. Jeżeli słyszycie jakieś dźwięki, to to jest właśnie on. Dzisiaj przychodzę do Was z takim fajnym filmem, takim już spokojnym, ponieważ dzisiaj będę mówić o inspiracjach, których zaczerpnęłam razem z Piotrem do stworzenia własnego ślubu. I to też jest powód, dla którego nagrywam swoją wersję i w ogóle mówię o tym swoim naszym ślubie, ponieważ, co było oczywistym, nasi znajomi pytali nas, czy na ciut więcej będę mówić o ślubie. I wiedziałam, że nie powiem o tym przed ślubem, ale pomyślałam, że skoro biorę tak bardzo, to też chcę oddać. I dzisiaj chcę Wam powiedzieć o rzeczach, które sobie wzięłam, ale chcę też Wam powiedzieć o tym teraz, że właśnie dlatego nagrywam tą serię, że mi YouTube bardzo dużo pomógł, bardzo dużo mi powiedział właśnie nie takich rzeczy, musisz być idealna, musisz mieć piękną suknię, tylko powiedział mi, hej, zróbmy to po swojemu, hej, wprowadźcie Boga w tą imprezę, skoro już robicie ją w kościele katolickim. I myślę, że to są ważne słowa i takie dające dystans do tego dnia, ale też dające radość, spokój, a ja bardzo chcę w tej serii przekazać Wam, żebyście po prostu byli sobą, żebyście bardzo mocno cieszyli się tym dniem i żebyście totalnie się nie spinali, bo to nie jest nic strasznego. Mam takie trzy inspiracje. Pierwsze dwie to YouTube i to też jest bardzo ważne, że to nie są nowe rzeczy i ja te rzeczy widziałam jeszcze jako panna. Ponieważ Chodzi mi o Ballady i romanse Adama Szustaka oraz taką miniserię Joli Szymańskiej o jej własnym ślubie. Pamiętam, że oglądałam to kilka lat temu, nie wiem, rok, dwa, nie pamiętam. I pamiętam, że postanowiłam sobie, że jak będę brała ślub, to wrócę do tego i po prostu obejrzę to jeszcze raz i będę siedzieć z karteczką i będę to wszystko zapisywać. I wspaniałym momentem było to, kiedy w nocy się zaręczyliśmy, a ja rano wstałam, kartka, długopis, laptopik, Jola Szymańska i Adam Szustak i zapisywałam sobie wszystko i to było takie spełnienie moich marzeń. W ogóle jakby ślub to jest bardzo dużo takich etapów spełniania marzeń, no i to był właśnie jeden z tych. Dzisiaj nie powiem Wam o konkretnych inspiracjach, jakie stamtąd zaczerpnęłam, no ale przejdźmy tak do konkretów. Jola Szymańska. Jola Szymańska opowiadała chyba w 3 czy 4 filmach o swoim ślubie i ja tak jakby nie wzięłam żadnej konkretnej rzeczy od niej, chociaż zapisywałam sobie różne ciekawostki i <coughs> różne rzeczy, które chciałabym wprowadzić na swoim ślubie. Też bardzo zainspirowałam się jej wiankiem i pokazywałam go moim kwiaciarkom, florystkom. I tak jakby ten wygląd bardzo, bardzo był taki mój od zawsze i bardzo wiedziałam, że to było takie piękne. I to też jest śmieszne, że na przykład idąc do kościoła, moja mama mi mówiła, a w czym ty będziesz? Jaki będziesz miała płaszcz? Coś tam. A ja mówię, no będę bez płaszcza w kościele. I jakby w głowie miałam, Jola Szymańska była bez płaszcza, też będę bez płaszcza. <laughs> I że Jola Szymańska brała w grudniu, a ja biorę w październiku. Że jakby to było strasznie śmieszne i też no to wiadomo, że to nie było moje jakieś guru i to nie było tak, że ja zapisywałam z kartką, aha, miała taki wianek, a co miała w tym bukiecie, a co miała, nie wiem, jaką miała sukienkę, z jakiej firmy i że koniecznie muszę ją kupić właśnie taką. Tylko to była taka rozmowa z koleżanką, w sensie jakiś monolog Joli w moją stronę akurat w tym momencie, który tak mi powiedział po prostu, że hej, weźmy ślub bez spiny, będzie fajnie, można wyglądać bardzo ładnie, nie trzeba być nie wiadomo jaką księżniczką, może być po naszemu, tak jak chcemy i to są takie stwierdzenia, które są oczywiste, ale to są stwierdzenia, które przy ślubie bardzo fajnie, jeżeli cały czas wybrzmiewają. Wciąż, bo to jest naprawdę istotne, kiedy ci wszyscy bliscy, mama, babcia, siostra, koleżanki mówią, że no tego nie będziesz miała? No to? A tamto? No i ty tego nie chcesz i ogólnie byś tego nie miała, ale nagle ci wszyscy mówią i wydaje się, że jednak trzeba. Więc fajnie jest, i ja też dlatego tworzę tą serię, fajnie jest, jak jest dużo treści na YouTubie i wszędzie o tym, że nie trzeba, nie musisz. To nie jest konieczne. Robisz ślub taki, jaki chcesz. I to jest ekstra super bombowe. Kolejną inspiracją jest Adam Szustak, Ballady i romanse. Ballady i romanse takie związkowe i ballady i romanse takie ślubne. Pierwsza serię oglądałam chyba albo rok przed poznaniem Piotra, albo już w ten czas, jak go poznawałam. Pamiętam, że on wtedy powiedział, że wchodząc w związek, wejdź w niego tak, żeby wejść na maksa i żeby myśleć o tym człowieku jako o mężu. Oczywiście mu tego nie mów, bo się wystraszy, ale myśl o nim jak o mężu. Rób wszystko tak dobrze. I pamiętam, że to były dla mnie takie wielkie słowa, bo zazwyczaj w takich mediach i w ogóle w memach wszyscy się śmieją z tego, że kiedy idziesz na pierwszą randkę, no i już tam widać te w głowie laski, obrączki i w ogóle, nie? Że jakby to nie chodzi o to, żeby szukać obrączek, ale żeby mieć w sercu taką nie tyle nadzieję, co właśnie brać to wszystko tak serio, tak na poważnie i tak fajnie. No i to też jest super, że Piotr też oglądał to, jakby Szustaka, nie dlatego, że ja go oglądałam, tylko po prostu jesteśmy ludźmi, którzy oglądają Adama Szustaka, więc no jakoś poprowadziliśmy ten związek w taki dobry sposób. Jeżeli szukacie związków, to ta seria, te pierwsze ballady i romanse są po prostu idealne, bardzo serdecznie polecam. Natomiast druga seria mówi o ślubie i o przygotowaniu do ślubu. Nie wiem, czy z czegokolwiek tam jakby skorzystałam, ale dużo mi to dało, bo na przykład było o tym: oddaj część rzeczy swoim bliskim. Niech to bliscy zrobią część rzeczy za ciebie. I no, ja na przykład miałam taką wolność w tym, że mój ślub nie musiał być perfekcyjny. Więc ja nie musiałam trzymać kontroli nad wszystkim i rzeczywiście wiele rzeczy po prostu oddałam. Jeżeli ktoś miał czas, ktoś miał ochotę, to rzeczywiście super było, jak w czymś nam pomógł. Tyle, że nasz ślub nie był jakimś ogromnym weselem, takim, wiecie, ślubem z pompą, więc my tam też nie potrzebowaliśmy tak dużo pomocy, dużo rzeczy zrobiliśmy po prostu sami. No ale na przykład drugą rzeczą, którą mówi Adam Szustak, jest to, żeby usiąść i właśnie razem z mężem przyszłym zaplanować wesele i ślub na takiej zasadzie, że czy będzie kącik dzieci? No będzie. A czy my chcemy mieć dzieci? A ile chcemy mieć dzieci? <coughs> I jakby, że każdy ten taki mały podpunkt, na przykład, czy będzie schabowy, a czy będziemy jeść wege, a czy kto będzie gotował, że jakby to jest też taki pretekst do rozmów. I znowu, ja nie wiem, czy my to do końca zrobiliśmy, ale wiem, że Były momenty, w których po prostu rozmawialiśmy o tym, co teraz jest takie małe, a co w przyszłości będzie jakimś takim planem na nasze małżeństwo. I to było spoko i właśnie jakby nie chodzi mi o to, że Szymańska i Szustak to są osoby, z których po prostu trzeba robić notatki i tak wszystko zrobić tak samo, bo na przykład u Szustaka było też, że on mówił, że tak super było, że para młoda nie zbierała życzeń na sali ani przed kościołem, tylko do każdej pary podchodziła i jakby od każdego gościa brała prezent. No i mi się to najpierw tak bardzo spodobało, że wow, ale czad, że w ogóle właśnie to nie ludzie podchodzą do ciebie, że ty nie stoisz i nie czekasz na te prezenty, a ludzie nie stoją w kolejce, tylko ty podchodzisz. No ale potem z tego nie skorzystaliśmy, bo w rezultacie już takim myśleniowym wydało nam się, że my po prostu będziemy podchodzić po prezenty i że to będzie takie głupie. Więc nawet nie chodzi o to, że właśnie spisać i być w tym i tak bardzo robić tak jak Szymańska i Szustak, tylko właśnie skonfrontować to, żeby to było takie przemyślane i spokojne. Bo właśnie w tych dwóch materiałach najważniejszy dla mnie był spokój i taka sytuacja, że to ja mogę decydować, a najważniejszy jest w tym Bóg i ten sakrament. Trzecim i ostatnim punktem inspiracji był Pinterest i to zajęło nam 3 sekundy. Teraz jest taki styl boho i jakby nie ma innego stylu na wesela, więc znalezienie czegoś super zajęło nam sekundę. Piotr siedział na kanapie, ja coś tam znalazłam i na przykład znajdowałam kilka wariantów, potem Piotr przychodził, no i wybieraliśmy jeden. I my to naprawdę wszystko ustaliliśmy w 3 sekundy. Bo tak naprawdę nie ustalaliśmy nic. My tylko ustaliliśmy, że aha, okej, będą polaroidy, będą instaxy, będzie miseczka na każdy stolik, okej, trzeba to załatwić to i to. Wieczorem poszliśmy po Instaxa, kupiliśmy go i już był. Potem wymyśliliśmy sobie, że zamiast winietek będą takie karteczki, ale o tym jeszcze będę Wam mówić, bo to właśnie też było i na przykład na jakiejś inspiracji była taka karteczka i jakaś tam winorośl, więc my też uznaliśmy, że rozmaryn jest naszym tematem przewodnim, bo tak, może potem wam powiem o tym. I jakby, no też sobie ustaliliśmy, że będzie rozmaryn, właśnie taka gałązeczka dla każdego. Więc jakby to były takie drobne rzeczy, które były ważne. Ja też znalazłam jakieś tam 4 zdjęcia bukietu, 4 zdjęcia wianka i koniec. I jakby naprawdę nie było nam potrzebne nic więcej, bo resztę robiliśmy po prostu pod siebie. Ale te inspiracje takie Spokojne, takie nasze, takie Boże, było to dla nas bardzo istotne. Ja tu będę mówić o takich konkretach i w ogóle, no ja lubię tworzyć takie inspiracje, żeby naprawdę usiąść i zapisać sobie z kartką i już mieć, ale te inspiracje, które Wam pokazuję, również będą w opisie, żebyście rzeczywiście też się z nimi zapoznali, bo to są dobre rzeczy. I tak jeszcze chciałam Wam powiedzieć o jednej inspiracji, która jest negatywną inspiracją. Teraz jak nagraliśmy film, wzięliśmy ślub i w ogóle, no to algorytmy mi tak podrzucają filmy o ślubach. No i TVN Style ma taką typiarkę, która tam przyjeżdża do ludzi, którzy mają jakiś problem i tam im pomaga wziąć ślub. No i ja czasami sobie to włączam. Włączałam, bo już nie włączam. I ona mówi, oczywistym jest, że panna młoda musi być perfekcyjna. Musi mieć wszystko dopięte na ostatni guzik. No i właśnie jakby sycenie się takimi treściami, zamiast takimi, o których Wam mówiłam przed chwilą, robi takie krzywe zwierciadło z tego ślubu, ponieważ ta sytuacja, ta radość, to branie ślubu jest na tyle perfekcyjną sytuacją, tak w teorii, w praktyce, we wszystkim, że totalnie nieistotne jest, jaką białą sukienkę będzie miała panna młoda, jakie buty, jaki makijaż, jakie paznokcie, ponieważ i tak będzie wyglądać idealnie w tym swoim szczęściu, w tej swojej radości, w tej swojej decyzji. Tak samo pan młody, jeżeli on, tak jak panna młoda, idą nie z przymusu, ale z radości, z miłości, to on w czymkolwiek będzie wyglądał dobrze. I wiadomo, że tak samo jak ja, tak samo Piotr, chcieliśmy wyglądać bardzo fajnie, ale bardzo po naszemu. I absolutnie nie myśleliśmy o tym, że będziemy wyglądać perfekcyjnie. Tym bardziej ja to bym odwołała ślub, gdybym miała wyglądać perfekcyjnie, bo wyskoczył mi tutaj pryszcz na środku czoła, znaczy na środku brwi i on był... To było coś strasznego. Przez 3 dni to mi tak krwawiło całe noce. To była jakaś absolutnie głupia sytuacja, ale ja przez 3 miesiące dochodziłam do tego, że żaden makijaż, żadna sukienka, żadne paznokcie nie są istotne tak bardzo jak ten sakrament, że pewnie, że się nie cieszyłam takim, ha, świetnie, ten pryszcz, pokaże mi, jak bardzo nie muszę być idealna. No totalnie było mi przykro, że mam tego pryszcza akurat w ten czas i w ogóle mam go już 3 tygodnie, ale <coughs> to było i trudno. A gdybym oglądała ten TVN Style i po prostu byłabym fanką tego programu, no to bym się załamała, więc to jest totalnie złe i nie oglądajcie tych wszystkich pomysłów na to, że każdy kwiatek musi być idealny, każdy bukiecik musi być idealny, trzeba wynajmować jakieś po prostu samochody, które muszą być ozdobione, trzeba ozdabiać Kościoły najlepiej z kwieciarni kwiaty i miód za 10 tysięcy na sekundę. Nie o to chodzi. I właśnie w następnym tygodniu będę Wam mówić, jak zrobić ślub niejednorazowy, w sensie taki ekologiczny i też jak zaoszczędzić kasę na takich bzdurach, na takim poczuciu, że to wszystko wyjdzie perfekcyjnie, bo to i tak wyjdzie perfekcyjnie, bo to jest ślub, to jest super decyzja, to jest podejmowanie decyzji na całe życie, więc to nie może wyjść nieperfekcyjnie. Tak. <laughs> Dobrze, skończyłam na dzisiaj tą moją, po prostu ten mój wywód. Zapraszam Was jutro, jutro już będzie ostatni film z tego całego tygodniowego maratonu. Ściskam Was bardzo serdecznie, do zobaczenia już jutro. Pamiętajcie o pytaniach do Q&A. Pa!